Dead Island 2. Oj, ta gra to miała dopiero przechlapane. Jeszcze chwila i dołączyłaby do niechlubnego klubu Duke Nukem Forever, które powstawało niemal 15 lat. Tu na szczęście skończyło się na 9 latach produkcji, 3 kolejnych producentach i sporej ilości komunikatów o obsuwie premiery. Raczej trudno się więc dziwić, że sporo osób wieszczyło tu kasztana. O dziwo jednak Dead Island 2 okazał się naprawdę miłą niespodzianką. Nie dość, że tytuł ten wygląda całkiem przyjemnie, to jeszcze zaskakująco dobrze się w niego gra. Ba, w tej radosnej rozwałce można zatracić się na długie godziny. A wiecie, co jest najlepsze? Nie ma tu mikropłatności, nie ma wielkiego otwartego świata, nie ma wymyślnych RPGowych mechanik czy ubierania naszego bohatera w coraz to nowe stroje czy pancerze. Ogólnie Dead Island 2 wygląda tak, jakby oparł się największym trendom panującym obecnie w świecie elektronicznej rozrywki i zaserwował nam spektakl niczym sprzed 10 lat, tyle że oczywiście mocno graficznie podrasowany. W tej grze liczy się przede wszystkim grywalność, przyjemna dla oka sieczka, która nie boi się pokazywać krwi, flaków i odpadających kawałków ciała. I za to twórcom Dead Island 2 należą się brawa. I choć tytuł ten złotymi zgłoskami w historii gier komputerowych raczej się nie zapisze, to jednak ma w sobie tę niezwykłą magię oldschoolowych produkcji, która potrafi zdziałać cuda, przyklejając nas na długo do monitora bądź telewizora. Oto 5 rzeczy, za które pokochasz Dead Island 2. Wydawać by się mogło, że w kwestii gier z apokalipsą zombie widzieliśmy już wszystko. Po części to prawda, bo przecież tego typu produkcji jest już całe mrowie, z naszym rodzimym Dying Light 2 na czele. A jednak Dead Island 2 potrafi przyjemnie zaskoczyć oferowaną różnorodnością zarówno broni, jak i sposobów na likwidację umarlaków. Arsenał mamy tu naprawdę bogaty, od prostego klucza francuskiego, noża, rury czy kija baseballowego, poprzez miecze, topory, widły, piki, aż po maczugi i wielkie młoty bojowe. Oczywiście jest też broń palna, choć korzystanie z niej nie jest nawet w części tak przyjemne i widowiskowe jak zabawa bronią białą. Każdą sztukę naszego arsenału da się też ulepszyć, zmienić wygląd i dołożyć do niej jakieś specjalne atuty, które mogą na przykład zwiększyć ich moc bądź sprawić, że przeciwnicy przy ataku zapłoną jak pochodnie. Co tu dużo mówić, jest tu tego od groma. Ale sama broń to jeszcze nie wszystko. Twórcy gry podkręcili zabawę, dorzucając do tego system kart ze specjalnymi umiejętnościami do wykorzystania przez naszego bohatera. Jedne pozwalają nam zatem wybrać dla niego konkretne zdolności, inne uzupełniają je o dodatkowe efekty, takie jak choćby eksplozje przy kopnięciu, jeszcze inne dodają premię do obrażeń bądź wpływają na specjalny tryb furii, w którym rozszarpujemy zombiaki gołymi rękami. A, i jeszcze jedno, niektóre karty umiejętności zarezerwowane są tylko dla konkretnych bohaterów, bo musicie wiedzieć, że tych do wyboru mamy tu aż 6. I choć na pierwszy rzut oka różnic nie ma pomiędzy nimi aż tak wiele, no może poza początkowymi statystykami, to jednak warto wypróbować kilku z nich. A dlaczego?
Bo nasi pogromcy poza nieco innymi umiejętnościami startowymi mają zupełnie inne charaktery, a co za tym idzie, niejednokrotnie może się zdarzyć, że w tych samych sytuacjach usłyszycie inne kwestie dialogowe. Takiemu Jacobowi nie raz, nie dwa zdarzyło się sypnąć jakimś mniej lub bardziej żenującym żartem podczas zwiedzania piekielnego Los Angeles.
All but this one. Where's the last of us?
Zresztą słoneczną Kalifornię i miasto aniołów można uznać tu za siódmego bohatera Dead Island 2. Jasne, gra nie oferuje nam otwartego świata, a raczej kilka zamkniętych miejscówek, ale zostały one tak przygotowane, że chce się je eksplorować, odkrywać poukrywane sekrety i, co chyba najważniejsze, wykorzystywać pozostawione przez twórców gry sposoby na kreatywną eksterminację zombiaków. Otoczenie nie jest tu bowiem jedynie miłym dodatkiem. Mamy butle z tlenem, które działają jak pociski, potrafiąc przebić hordy przeciwników. Mamy akumulatory, które w połączeniu z wodą wywołują spektakularną ferię wyładowań. Mamy wreszcie zbiorniki z chemikaliami, które w mig rozpuszczą każde rozkładające się ciało, nawet nie wiem jak żywotne. Wszystko to czeka tylko, by kreatywnie z tego skorzystać. Dead Island 2 nie byłby jednak tak szalenie atrakcyjny i wciągający, gdyby nie stworzona na potrzeby gry technologia Flash, czyli w tłumaczeniu na język polski całkowicie lokalizacyjny system patroszenia humanoidów. Ta, już sama nazwa brzmi dość absurdalnie. Bez tego jednak walka nie dawałaby tak wielkiej frajdy. Na czym zatem polegał system? W błyskawicznym skrócie na szalenie brutalnych, bardzo krwawych i przerażająco realistycznych technikach eksterminacji chodzących trupów. Z grubsza chodzi o zmiany, jakie widoczne są na przeciwnikach po dosłownie każdym naszym uderzeniu. Zombiakom odpada skóra, widać miażdżone mięśnie i kości, czasem nawet mocno nadgnite umarlaki same rozpadają się po zadaniu nam ciosu. Nie wspominając już nawet o ultra brutalnych finisherach, które zależą tu od aktualnie wykorzystywanej broni. Co tu dużo gadać, to prawdziwy festiwal okropności, od którego trudno się oderwać. Wiem, brzmi to dość niepokojąco, ale właśnie dlatego sami powinniście tego spróbować. Fabuła Dead Island raczej nie będzie pretendować do growych nagród za najlepszy scenariusz. Ot taka sobie historyjka, która ma zresztą swoje dość liczne niedociągnięcia, ale i tak miło się śledzi, bo całość do cna przesiąknięta jest klimatem kiczowatego horroru klasy B i żenującym humorem, od którego i tak się Micha cieszy. Jak na podkład pod radosną, niczym nieskrępowaną rzeźnię zombiaków w zupełności wystarczy. Do tego dodać należy całkiem ciekawe pomysły na niektóre misje oraz dość absurdalne wykorzystanie klimatycznych miejscówek, takie jak choćby studio filmowe i plan inwazji na Normandię. Ba, jest tu nawet słynne Venice Beach z pierwszego zwiastuna Dead Island 2 sprzed bodajże 8 lat. Nie ma to jak naigrywanie się z siebie.
Na koniec wisienka na torcie. Dead Island 2 pozwala na zabawę wspólnie z maksymalnie dwoma znajomymi. I o ile rozgrywka w pojedynkę jest tu niezła, potrafiąc dostarczyć masę świetnej zabawy, o tyle w kooperacji da się rozpętać na ekranie prawdziwe piekło. Nasi pogromcy, dysponując innym zestawem wybranych kart umiejętności, mogą doskonale się uzupełniać, a i wspólne stawianie czoła apokalipsie zombie dużo lepiej smakuje. Jeśli więc zdecydujecie się zagrać w Dead Island 2, koniecznie i tego spróbujcie. Nie będziecie zawiedzeni. Zresztą przy takiej masie atrakcji nie sposób czuć się rozczarowanym. Musicie tylko pamiętać, że Dead Island 2 to nie The Last of Us czy Resident Evil 4. Ta gra zresztą nie sili się nawet na bycie wybitną. Tu liczy się przede wszystkim dobra zabawa. Jeśli zatem to, co wam do tej pory pokazaliśmy, was nie przekonało, to już chyba nic tego nie zrobi.